Andrzej Dąbrowski urodził się w latach powojennych, w czasach, kiedy Polska dopiero podnosiła się z ruin i odbudowywała swoją tożsamość. Dorastał w atmosferze wielkich przemian społecznych, ale także w świecie pełnym rodzinnego ciepła, tradycji i prostych wartości. Jego rodzice, skromni, pracowici ludzie, zawsze podkreślali wagę edukacji i uczciwości. Dwóch filarów, które później miały kształtować nie tylko jego charakter, ale i całe życie zawodowe. Od najmłodszych lat wykazywał niezwykłą wrażliwość, ciekawość świata i talent do opowiadania historii. Już jako dziecko lubił obserwować ludzi, ich emocje, zachowania, a potem przekładać to na swoje pierwsze opowieści i zapiski. Był typem chłopca, który znikał na długie godziny w bibliotece albo siadał przy kuchennym stole, by słuchać opowieści dziadków o dawnych czasach. Ta naturalna potrzeba rozumienia świata i ludzi miała w przyszłości stać się fundamentem jego kariery. W szkole uchodził za ucznia ambitnego, zdyscyplinowanego i niezwykle utalentowanego. Jego nauczyciele szybko dostrzegli w nim potencjał, nie tylko intelektualny, ale także artystyczny. Uwielbiał literaturę, historię i muzykę, a w szczególności fascynował go świat mediów, który w tamtych latach dopiero zaczął nabierać nowoczesnego kształtu. To właśnie wtedy, po raz pierwszy, pojawiła się w nim myśl, że jego przyszłość może być związana z wystąpieniami publicznymi, sztuką słowa i przekazem kierowanym do szerokiej publiczności. W okresie nastoletnim Andrzej zaczął aktywnie angażować się w różnego rodzaju szkolne inicjatywy. Prowadził akademię, recytował, pisał pierwsze artykuły do gazetki szkolnej. To były początki, które pozwoliły mu uświadomić sobie, że potrafi nie tylko mówić, ale również poruszać ludzi. Jego charyzma, spokój i zdolność budowania napięcia w opowieściach szybko wyróżniły go spośród rówieśników. Jednak jego dzieciństwo nie było pozbawione trudności. Rodzina, choć kochająca, zmagała się z problemami typowymi dla tamtych czasów, ekonomiczną niestabilnością i ciągłą walką o lepsze jutro. To właśnie te doświadczenia wzmocniły w Andrzeju determinację. Wiedział, że aby osiągnąć sukces, musi ciężko pracować i nie może pozwolić sobie na rezygnację, nawet gdy droga wydaje się trudna. W wolnych chwilach młody Dąbrowski uczył się także gry na kilku instrumentach i rozwijał pasję muzyczną, która przez lata miała być jednym z jego najważniejszych znaków rozpoznawczych. Jego talent muzyczny był naturalny, niewymuszony. Nikt nie musiał go do tego przekonywać. Muzyka była dla niego przestrzenią, w której mógł wyrażać emocje, o których trudno było mówić wprost. Momentem przełomowym w jego młodości był udział w lokalnym konkursie talentów. Choć konkurs odbywał się w małej sali Domu Kultury, To właśnie tam po raz pierwszy stanął przed publicznością jako młody artysta. Jego występ spotkał się z entuzjastycznym przyjęciem. Nauczyciele i mieszkańcy miasteczka widzieli w nim kogoś, kto może zajść naprawdę daleko. Ten dzień stał się dla Andrzeja potwierdzeniem, że jego marzenia nie są mrzonką, lecz realnym planem na przyszłość. Po ukończeniu szkoły średniej postanowił kontynuować naukę, jednocześnie poszukując miejsca, w którym mógłby w pełni rozwinąć swoje pasje. Jego ambicje nie ograniczały się jedynie do muzyki. Fascynowało go także dziennikarstwo, produkcja, media i sztuka opowiadania historii. Z czasem zaczął rozumieć, że wszystkie te elementy może połączyć w jedną drogę zawodową. Młody Andrzej był pełen nadziei i głęboko wierzył, że ciężka praca w połączeniu z talentem pozwoli mu osiągnąć coś wyjątkowego. To był czas, kiedy jego życiem kierowała czysta pasja, bez presji, bez strachu, bez świadomości, że pewnego dnia stanie się osobą rozpoznawalną w całej Polsce. Nie wiedział jeszcze, że los przygotuje dla niego zarówno wzloty, które wyniosą go na szczyt, jak i upadki, które sprawdzą jego siłę, charakter i serce. Ale najważniejsze wartości, rodzina, wrażliwość i uczciwość, pozostały w nim na zawsze. To one od pierwszych lat życia kształtowały człowieka, który z czasem miał stać się jedną z najbardziej cenionych postaci swojej generacji. Choć początki były skromne, kariera Andrzeja Dąbrowskiego zaczęła nabierać tempa już w jego wczesnej dorosłości. Po opuszczeniu rodzinnego miasta trafił do większego ośrodka akademickiego, gdzie za sprawą determinacji i wrodzonego talentu szybko zwrócił na siebie uwagę środowiska artystycznego. Początkowo podejmował się drobnych występów, śpiewał w klubach studenckich, współpracował z lokalnymi zespołami, prowadził wydarzenia kulturalne. To była długa droga, pełna pracy, prób i niepewności, ale również doświadczeń, które miały ukształtować go jako artystę. Pierwszy poważny przełom nastąpił, gdy został zauważony przez producenta muzycznego, który dostrzegł w młodym artyście nie tylko oryginalny głos, lecz również naturalną charyzmę sceniczną. Dzięki temu Andrzej otrzymał propozycję nagrania kilku pierwszych utworów studyjnych. Choć nie spodziewał się spektakularnego sukcesu, jego debiutanckie nagrania zaczęły zdobywać popularność w lokalnych stacjach radiowych. Publiczność szybko doceniła jego charakterystyczną barwę głosu oraz sposób interpretowania tekstów, pełen emocji, szczerości i autentyczności. Kolejne lata przyniosły rozwój kariery w niezwykle dynamicznym tempie.
Dąbrowski zaczął koncertować w całej Polsce, występował na festiwalach muzycznych, pojawiał się w programach telewizyjnych. Każdy jego występ przyciągał coraz większą publiczność, a jego nazwisko zaczęło pojawiać się w rankingach najpopularniejszych polskich wykonawców. W tym okresie nie tylko umacniał swoją pozycję jako wokalista, ale także eksperymentował z różnymi stylami muzycznymi, poszerzając swoje umiejętności i repertuar. Jednocześnie Andrzej odkrył w sobie pasję do tworzenia nie tylko muzyki, ale także przekazu medialnego. Zaczął prowadzić audycje radiowe i programy telewizyjne, w których wykorzystywał swoją empatię, humor i umiejętność rozmowy. Słuchacze cenili go za spokojny styl prowadzenia, lekkość wypowiedzi i zdolność do budowania bliskości z gośćmi. To sprawiło, że stał się nie tylko artystą, ale również osobowością medialną, kimś, kto potrafił łączyć świat muzyki ze światem dziennikarstwa i rozrywki. W tym czasie jego kariera przechodziła kolejne transformacje. Został zapraszany do udziału w ważnych wydarzeniach kulturalnych, galach i programach rozrywkowych. Jego nazwisko zaczęło wiązać się ze stabilnością, profesjonalizmem i wysoką jakością artystyczną. Dziennikarze podkreślali, że Dąbrowski to artysta, który nie szuka skandali ani taniej sensacji. Budował swój dorobek konsekwentnie, krok po kroku, zawsze stawiając na autentyczność. Jednak jak każda droga twórcza, także jego kariera nie była pozbawiona trudnych momentów. Zdarzały się okresy zmęczenia, kryzysy twórcze, a nawet przerwy spowodowane koniecznością odpoczynku. Ale nigdy nie poddał się zwątpieniu. Wiedział, że jego relacja z publicznością jest czymś wyjątkowym, a pasja, którą nosił w sobie od dzieciństwa, jest siłą napędową, której nie może zignorować. W pewnym momencie Dąbrowski postanowił spróbować sił również jako kompozytor i autor tekstów. Jego utwory zyskały uznanie nie tylko wśród fanów, ale także w branży. Wielu młodych artystów inspirowało się jego stylem i wrażliwością. Jego kariera stała się swego rodzaju drogowskazem, przykładem, że nie trzeba krzyczeć ani szokować, aby zdobyć serca słuchaczy. Wystarczy prawda, szczerość i konsekwencja. Na przestrzeni lat zdobył wiele wyróżnień i nagród, ale największą satysfakcją zawsze pozostawała dla niego miłość publiczności. To ona motywowała go do dalszej pracy, do podejmowania nowych wyzwań i do nieustannego rozwijania się. Każdy album, każdy występ, każdy projekt był dla niego ważny, bo był częścią drogi, którą budował przez dziesięciolecia. Choć osiągnął status artysty rozpoznawalnego i szanowanego, Andrzej pozostał człowiekiem skromnym, uważnym i wdzięcznym. Wiedział, że wszystko, co zdobył, było rezultatem lat ciężkiej pracy, determinacji i wartości wyniesionych z domu rodzinnego.
Jego kariera, złożona z setek koncertów, nagrań, programów telewizyjnych i spotkań z publicznością, była nie tylko zawodem, ale przede wszystkim misją, dzieleniem się emocjami i historiami, które potrafiły dotknąć ludzkich serc. Choć kariera Andrzeja Dąbrowskiego rozwijała się dynamicznie, a jego nazwisko zaczęło być rozpoznawalne w całej Polsce, to właśnie życie rodzinne zawsze stanowiło dla niego prawdziwy fundament. W świecie mediów, koncertów i nieustannych podróży to dom był miejscem, do którego wracał z ulgą. Przestrzenią ciszy, zrozumienia i ciepła, którego nie dawały mu żadne reflektory. Andrzej nie należał do osób, które gonią za blaskiem fleszy. Sława nigdy nie była celem samym w sobie, była jedynie efektem ubocznym talentu i ciężkiej pracy. Największą wartością, którą pielęgnował, była rodzina. Poznał swoją przyszłą żonę w okolicznościach, które wielu określiłoby jako niemal filmowe. Spotkali się przypadkiem na jednym z wydarzeń kulturalnych. Ona skromna, pełna naturalnego uroku, on już wtedy znany, ale wciąż nieco nieśmiały w kontaktach prywatnych. Od pierwszej rozmowy poczuł, że jest w niej coś wyjątkowego. Spokój, dobroć i ciepło, które natychmiast przyciągnęły go do niej. Nie była zainteresowana jego sławą, nie starała się zrobić na nim wrażenia, po prostu była sobą. To ujęło go najbardziej. Ich relacja rozwijała się powoli, ale niezwykle głęboko. Dla Andrzeja była ona nie tylko partnerką, ale przede wszystkim przyjaciółką, powierniczką i osobą, która najlepiej potrafiła odczytać jego emocje. Znała go lepiej niż ktokolwiek inny. Wiedziała, kiedy potrzebuje wsparcia, a kiedy ciszy. To ona pomagała mu pozostać zakorzenionym w rzeczywistości, gdy świat wokół stawał się intensywny i chaotyczny. Dzięki niej nigdy nie stracił perspektywy ani tego, co najważniejsze. Wspólnie stworzyli dom, który tętnił miłością i spokojem. Choć jego praca często wymagała nieobecności, zawsze starał się wracać z nową energią, pełen czułości i zaangażowania. Uwielbiał spędzać czas z rodziną, gotować, słuchać muzyki, spacerować, cieszyć się prostymi chwilami, które dla niego miały największą wagę. To były momenty, które koiły duszę i dawały mu siłę. Ich małżeństwo przetrwało wiele prób, liczne wyjazdy, presję zawodową, zmęczenie. Jednak zawsze potrafili znaleźć wspólny język, bo łączyła ich miłość oparta na wzajemnym szacunku i zrozumieniu.
Jego żona była osobą niezwykle empatyczną, o wielkim sercu. Wspierała go w każdym kroku, uczestniczyła w koncertach, nagraniach i wydarzeniach, ale pozostawała w cieniu, świadomie, bo nie potrzebowała rozgłosu. To właśnie ona była silnym filarem jego życia, choć niewielu zdawało sobie z tego sprawę. Z biegiem lat ich życie układało się stabilnie i harmonijnie. Tworzyli relację dojrzałą, spokojną, pełną wzajemnego zaufania. Jednak los, jak to bywa, potrafi wystawić na próbę nawet najbardziej kochające się pary. Wszystko zmieniło się, gdy jego żona zaczęła zmagać się z pierwszymi problemami zdrowotnymi. Początkowo nie przywiązywali do nich dużej wagi, drobne dolegliwości, zmęczenie, niewyjaśniony ból, który tłumaczyli przemęczeniem i stresem. Niestety, z czasem objawy zaczęły się nasilać. Kolejne konsultacje lekarskie, badania, wizyty w szpitalach. Wszystkie te elementy stopniowo zaczęły wypełniać ich codzienność. Andrzej, choć przytłoczony, nigdy nie okazywał słabości. Wiedział, że musi być jej wsparciem, drogowskazem, oparciem na każdym etapie tej trudnej drogi. Każdy dzień walki z chorobą zbliżał ich jeszcze bardziej, choć w tle czaił się strach, którego nie potrafili wypowiedzieć na głos. Najtrudniejsze były trzy miesiące przed tragedią. Choroba przybrała gwałtowne tempo, a jej stan zaczął się dramatycznie pogarszać. Andrzej niemal nie opuszczał szpitala. Siedział przy jej łóżku, trzymał ją za rękę, czytał jej ulubione książki, puszczał muzykę, którą kochała. Robił wszystko, aby dodać jej otuchy, choć w głębi duszy czuł, że czas płynie nieubłaganie. To były miesiące pełne bólu, bezsilności i modlitw o cud, który jednak nie nadszedł. Jej odejście złamało go w sposób, którego nikt nie był w stanie sobie wyobrazić. Stracił nie tylko żonę, stracił część siebie. Przez długi czas unikał mediów, koncertów i wystąpień publicznych. Zamknął się w sobie, przeżywając żałobę w ciszy, z dala od kamer i widowni. Fani zastanawiali się, co się wydarzyło, ale on milczał, z szacunku do jej pamięci i do bólu, którego jeszcze nie potrafił udźwignąć. To właśnie z tej ciszy, z tej głębokiej żałoby narodzi się wyjaśnienie, które po trzech miesiącach postanowił w końcu wypowiedzieć publicznie. Słowa, które miały wstrząsnąć opinią publiczną i zamknąć rozdział pełen bólu. Przez trzy miesiące po śmierci żony Andrzej Dąbrowski milczał. Nie udzielał wywiadów, nie pojawiał się publicznie, odwołał wszystkie występy, a media spekulowały, starając się odgadnąć, co mogło doprowadzić do tak nagłej tragedii. Fani zasypywali jego media społecznościowe pytaniami, wiadomościami pełnymi wsparcia, ale on nie był gotowy, by odpowiedzieć.
Żył w świecie, który nagle się zawalił, w pustce, której nic nie potrafiło wypełnić. Jednak wiedział, że nadejdzie moment, w którym będzie musiał zabrać głos. Nie z obowiązku wobec mediów, lecz z szacunku dla niej i dla wszystkich, którzy ją kochali. Ten moment nadszedł po dokładnie trzech miesiącach. Andrzej pojawił się w krótkim, poruszającym nagraniu, które udostępnił na swoim oficjalnym profilu. Siedział w ciszy, w półmroku, z wyraźnymi śladami zmęczenia na twarzy. Gdy zaczął mówić, jego głos był łamliwy, ale szczery. W każdym słowie można było usłyszeć ból i miłość. Czas powiedzieć prawdę. Należy się wam, ale przede wszystkim należy się jej. Tym zdaniem rozpoczął swoje wyznanie, które wstrząsnęło opinią publiczną. Przez chwilę milczał, jakby zbierał siły, by wypowiedzieć słowa, których najbardziej się bał. W końcu jednak odważył się na pełną szczerość. Opowiedział, że jego żona od wielu miesięcy zmagała się z chorobą, którą początkowo ukrywali, zarówno przed światem, jak i przed najbliższym otoczeniem. Nie była to zwykła choroba. Nie był to też przypadek czy nagłe pogorszenie. Andrzej ujawnił, że lekarze długo nie mogli znaleźć przyczyny jej różnych, pozornie niepowiązanych dolegliwości. Wędrowali od gabinetu do gabinetu, przechodzili kolejne badania, ale diagnoza wciąż się wymykała. W końcu, gdy choroba weszła w zaawansowane stadium, usłyszeli dramatyczną prawdę. Jego żona cierpiała na rzadkie schorzenie autoimmunologiczne, które rozwijało się podstępnie, powoli niszcząc jej organizm. Dąbrowski wyznał, że to, co wyglądało na codzienne zmęczenie czy zwykłe bóle, w rzeczywistości było sygnałem, że jej ciało prowadzi desperacką walkę, której nikt nie zauważył na czas. Jej stan gwałtownie pogorszył się na trzy miesiące przed śmiercią. Choroba zaatakowała najważniejsze organy, doprowadzając do komplikacji, których medycyna nie była w stanie zatrzymać. To właśnie wtedy Andrzej niemal nie opuszczał szpitala. Czuwał przy niej dniami i nocami, mając świadomość, że każdy oddech może być jednym z ostatnich. W nagraniu przyznał, że jej odejście nie było nagłym, niewyjaśnionym zdarzeniem. Było konsekwencją długiej walki, o której wiedziało tylko kilka najbliższych osób. Nie chciała o tym mówić publicznie, nie chciała współczucia. Chciała żyć normalnie, dopóki to możliwe, wyznał. Ale to, co najbardziej poruszyło widzów, to wyznanie, że przez wiele miesięcy towarzyszyło im poczucie bezsilności, bo nawet najlepsi specjaliści nie byli w stanie jej pomóc. Najtrudniejsze było patrzeć, jak ktoś, kogo kochasz, znika dzień po dniu i nic nie możesz zrobić, powiedział ze łzami w oczach. Andrzej podkreślił, że jego milczenie nie wynikało z chęci ukrywania prawdy przed opinią publiczną, ale z potrzeby przeżycia żałoby w spokoju.
Tłumaczył, że dopiero teraz jest gotowy, by mówić o tej tragedii, ponieważ wie, że opowiedzenie prawdy pomoże zamknąć ten bolesny rozdział. Nie tylko jemu, ale także wszystkim, którzy ją kochali. W dalszej części nagrania dziękował fanom za cierpliwość, modlitwy i wsparcie, które otrzymywał przez te trudne miesiące. Nie wiem, jak wyglądać będzie moje życie dalej, ale wiem jedno. Ona była i zawsze będzie moją największą miłością. Po tych słowach wyłączył kamerę, kończąc nagranie, które odbiło się szerokim echem w mediach i poruszyło tysiące ludzi. Jego wyznanie stało się symbolicznym pożegnaniem, ostatnim hołdem dla kobiety, która była jego światłem i fundamentem. Tym samym Andrzej Dąbrowski nie tylko ujawnił prawdziwą przyczynę śmierci swojej żony, ale również otworzył serca widzów na historię pełną miłości, walki i straty. Historia, która na długo pozostanie w pamięci tych, którzy ją usłyszeli.